Są różne przyjemne chwile w życiu człowieka. No, jedną z najprzyjemniejszych jest to, kiedy dostaje się prezent, no powiedzmy upominek. A ja dostałem piękny prezent, mianowicie y, książkę Jarosława Juszkiewicza Kosmos. Wyznaczam nową trasę. No, wszyscy znają Jarosława Juszkiewicza jako tego, który kieruje nas na południe. Holender nigdy nie wiadomo, gdzie to południe jest, a w każdym razie kierował to przez wiele lat. No a teraz postanowił nam, nas pokierować w kosmos i właśnie napisał książkę. Nie powiem, dostałem od autora z piękną dedykacją, no muszę się pochwalić. A więc to jest jeszcze dodatkowa atrakcja, a clou programu jest to, że no w końcu przyjaźnimy się od iluś tam lat, więc tych powodów do radości jest dużo więcej. A dziś właśnie mam przyjemność i zaszczyt rozmawiać z autorem, z Jarosławem Juszkiewiczem. Dzień dobry, cześć Jarku.
Dzień dobry, cześć. To dla mnie jest zaszczyt, że zostałem zaproszony do twojego programu, choć to nasz nie jedyny wspólny występ, dlatego że zachęcamy Państwa na w systemie Spotify jest dostępny nasz podcast Radio, którego już nie ma.
No właśnie, bo my jeszcze pamiętamy to radio, którego już nie ma i zresztą wiele rzeczy, których nie ma, a ci, którzy tego nie poznali, no to właśnie mają problem często z zrozumieniem rzeczywistości, która jest troszeczkę inna niż, niż się to wydaje. A w każdym razie, że jej korzenie tkwią w wydarzeniach czy w zjawiskach, które kiedyś miały do czynienia. Dobra, ale wróćmy do książki. Kosmos.
Mhm.
Po pierwsze, a właściwie dlaczego i dla kogo napisałeś tę książkę?
Kiedy wydawnictwo poprosiło mnie, żebym napisał książkę dla każdego, to od razu mi się przypomniało stare znowu radiowe powiedzenie, jak robisz audycję dla każdego, to robisz dla nikogo. Ale to nie jest do końca tak z tematyką kosmiczną. I wymyśliłem sobie, że napiszę ją dla każdego czternastolatka, niezależnie od daty urodzenia. Bo ja bardzo wierzę w to, że wiek w dużej mierze jest również stanem umysłu. Znam bardzo wielu staruszków, którzy mają trzydzieści lat i wielu młodzieniaszków, jak na przykład moja mama, która ma lat dziewięćdziesiąt. Natomiast jeśli chodzi o pogodę ducha i, i sposób życia, jest pewnie nastolatką. I do, dla tych osób kieruję tę książkę, które chcą się czegoś dowiedzieć o kosmosie.
No to w takim razie opowiedzmy w skrócie, w wielkim skrócie, co mogą tam znaleźć zarówno ci młodzi, jak i ci starsi.
Przede wszystkim odpowiedź na pytanie, gdzie do diabła jest to południe. Tłumaczę to już na początku książki i przekazuję również sposób.
Tak, zauważyłem, pięknie nawiązałeś do tego, do, no już w tej chwili to twojej legendy.
No, no trochę tak, ale też tłumaczę, w jaki sposób można znaleźć w dzień kierunek południowy. Właściwie chyba możemy to, Wiktor, powiedzieć, bo to nie jest jakiś wielki spoiler.
No,
Warto spojrzeć, drodzy Państwo, na anteny satelitarne. One są skierowane na półkuli północnej, czyli na tej, której żyjemy, no właśnie na południe, bo są skierowane w stronę satelitów geostacjonarnych, które krążą na płaszczyźnie równika, więc anteny celują w równik. Ale starałem się w tej książce, tak, ile, ile na południe, tak, ponieważ no, w płaszczyźnie równika poruszają się te satelity.
znaczy nie tyle w równik, ile, w po-, ile na południe kierują się. Tak.
I starałem się opowiadać o skomplikowanych rzeczach, a i ty, i ja robimy to <laughs> przez całe życie, w miarę prosty sposób, tak żeby nie odstraszyć, nie emanować jakimiś trudnymi określeniami, ale jednocześnie chciałem pokazać kosmos, to, w jaki sposób go badamy, w jaki sposób tam lecimy, co mamy z tego, że badamy kosmos, w taki sposób przystępny, żeby każdy wiedział, po co właściwie to robimy i też jaka była cena, którą zapłaciły kolejne pokolenia przed nami, aby ten kosmos badać.
A była to całkiem spora cena. No na przykład Amerykanie mówią, że program Apollo kosztował według ówczesnych pieniędzy, czyli sprzed lat no, pięćdziesięciu ponad, sześćdziesięciu, y, kosztował czterysta osiemdziesiąt kilka miliardów dolarów. No suma zupełnie dziś niewyobrażalna i to suma przeznaczona na pozornie zupełnie niepotrzebne, nieużyteczne badania.
Tak.
No po to, żeby polecieć gdzieś na Księżyc, wziąć jakąś kupkę czegoś, co wygląda jak popiół, no tam parę tych okruchów skał trochę większych i przywieźć to na Ziemię. No to po prostu bez sensu kompletnie. A jednak okazuje się, że w tym był sens.
Tak, był sens, ponieważ nawet prezydent Kennedy, kiedy prosił w sześćdziesiątym pierwszym roku amerykański kongres o fundusze na program Apollo, oni wtedy bardzo bili mu brawo, bo Rosjanie odnosili równolegle właściwie pierwsi sukcesy. No to piszę w książce o tym, że oni by mniej ochoczo bili brawo, jakby wiedzieli, ile to będzie pieniędzy w kolejnych latach.
<laughs> Tak jest.
Ale prawda jest taka, ale Kennedy też wtedy e, powiedział, że my dziś nie wiemy, jakie korzyści przyniesie nam program Apollo, ale one będą niesamowite i one są niesamowite.
A były niesamowite. Rzeczywiście Amerykanie twierdzą, że za każdego dolara, którego zainwestowali w program Apollo, otrzymali zwrot osiem do dziesięciu dolarów. No inwestycja po prostu bajkowa.
Rewelacja. A są to między innymi telemedycyna, mikroelektronika, całe gałęzi y, związanej nauki z materiałami przeróżnymi, które zostały stworzone właśnie na potrzeby programu księżycowego, a kiedy on się zakończył, zostały wykorzystane no, cywilnie w, czy, czy komercyjnie. Nie jesteśmy
Ojejku, no słuchaj, wiesz na pewno, że idziesz do sklepu, kupujesz paszkowaną próżniowo, nie wiem, makrelę. No i to jest właśnie efekt między innymi programu Apollo. Albo kupujesz zupkę taką liofilizowaną, no i znowu to jest wynik właśnie programu Apollo i tak dalej, i tak dalej.
słynną chińską, tak.
I to są rzeczy, które my kupujemy. Prawdopodobnie w tej cenie jest tam jeden grosz, czy, czy jakieś zupełne no, pół grosz, pół grosza za właśnie za licencję, czy za te badania, które oni musieli przeprowadzić, żeby, żeby to wszystko w ogóle chciało działać.
Tak, ale mówiąc o cenie, miałem na myśli nie tylko pieniądze, ale również to, że bardzo wiele osób właściwie związało swoje życie z programem kosmicznym i w Związku Radzieckim, i w Stanach Zjednoczonych byli w stanie poświęcić również swoje życie. Ja tam cytuję Gusa Grissoma, który powiedział, że jeżeli mielibyśmy zginąć w czasie lotów kosmicznych, to jesteśmy gotowi na takie ryzyko. I jeden ze współczesnych astronautów, Kanadyjczyk, nazwiska w tej chwili nie, nie, nie pomnę, powiedział, że tak, jesteśmy gotowi na śmierć, ale oczywiście nie szukamy jej. Natomiast warto też wspomnieć o rodzinach tych ludzi. Nie, nie mam na myśli tylko astronautów, ale inżynierów, naukowców, którzy tak naprawdę na dekadę w przypadku programu Apollo no, porzucili swoje rodziny w tym sensie, że spędzali większość swojego czasu w laboratoriach, w biurach projektowych, żeby tak naprawdę zrealizować jeden cel – lądowanie człowieka na Księżycu.
No i to była wspaniała misja, ale oprócz tego opisujesz wiele, wiele innych misji, zdarzeń, poszukiwań. No właśnie, bo ten kosmos daje nam nieograniczone możliwości. No, wystarczy popatrzeć na tę Ziemię tak, jak to kiedyś właśnie z, z dalekiego kosmosu, gdzie się okazało, że ta mała niebieska kropka, właściwie prawie, praktycznie piksel, to jest właśnie cała Ziemia. Cała Ziemia razem ze wszystkimi wojnami, ze wszystkimi wodzami, którzy tym kierują, ze wszystkimi naszymi marzeniami i, no i często rozpaczą, a to wszystko jest jedna maleńka kropeczka w kosmosie.
Tak. I właściwie Kopernik rozpoczął to nasze powiększanie się kosmosu, bo wiele osób sądzi, że największym odkryciem Kopernika było to, że udowodnił, że to Ziemia porusza się wokół Słońca, a nie Słońce porusza się po niebie, a że to jest ruch pozorny. Tymczasem on pokazał nasze miejsce, najpierw w Układzie Słonecznym, że wcale nie jesteśmy środkiem. Potem Edwin Hubble w latach trzydziestych pokazał, że nasza galaktyka to nie jest cały wszechświat, że są gromady galaktyk, jakie są wielkie odległości, a my jesteśmy zaledwie pyłkiem. A z kolei inna misja, e, którą uwielbiam, to jest teleskop Keplera, spojrzał w jeden malutki fragment nieba i to tak, jakbyśmy spojrzeli na wszechświat przed, przez dziurkę od klucza i przez tę dziurkę od klucza zobaczyliśmy tysiące planet pozasłonecznych, co oznacza, że Ziemia nie jest jakimś ewenementem. Ja głęboko wierzę w to, że być może gdzieś we wszechświecie istnieją, zaistniał taki zbieg okoliczności jak na Ziemi, że mogło powstać życie. I to jest niesamowite, że właściwie w przeciągu jednego życia ludzkiego udało się dokonać takiego przełomu, a nie byłoby to możliwe bez lotów kosmicznych.
I tutaj warto jeszcze zwrócić uwagę, w każdym razie ja zwróciłem uwagę na to, że twoja książka jest pełna takich różnych właśnie ciekawostek, odniesień, ale równocześnie, wiesz, może, może to zabrzmi dziwnie, ale pisząc to wykazałeś pewnego rodzaju poezję, poezję dotyczącą właśnie kosmosu.
O rany, bardzo dziękuję ci za to, co, za to, co mówisz, bo to mi powiedział kiedyś jeden z braci Uniwersał. Bracia Uniwersał stworzyli jedną z pierwszych...
Pamiętam teleskopy słynne braci Uniwersał, takie żółte.
Tak, z Żywca. I kiedyś przygotowywaliśmy dla Planetarium film dokumentalny o Janie Palcie. Jan Palt to bardzo ciekawa postać, człowiek, który pracował w Planetarium Śląskim w obserwatorium przez wiele lat. To był jego drugi etat, bo pracował również w hurtowni artykułów chemicznych i kiedy kończył pracę jako księgowy, pędził do planetarium i tam pracował w obserwatorium, a nocami szlifował, robił najlepsze Wiktor teleskopy w Polsce ręczne. Najlepsze. Mieć teleskop Palta to jak mieć najlepszy amerykański. I y, robiliśmy film dokumentalny o Janie Palcie i jeden z braci Uniwersał powiedział wtedy bardzo mądre zdanie, że ludzie, którzy patrzą w gwiazdy, to z reguły ludzie bardzo wrażliwi. I my mamy bardzo złe pojęcie o astronomach. Wyobrażamy sobie ich jako geeków, którzy siedzą tylko w, z głową w liczbach i są odseparowani od rzeczywistości. Ja nigdy w życiu nie spotkałem tylu humanistów w jednym miejscu jak Planetarium Śląskim i chciałem też to przekazać, dlatego tam <laughs> często są cytaty z wypowiedzi, różne bonmoty, które, które opowiadali mi astronomowie.
Ale ja miałem przyjemność odwiedzić no nie tylko Planetarium Śląskie, niestety krótko, natomiast byłem i w Planetarium Olsztyńskim, i w Planetarium w Niepołomicach, obserwatorium właściwie, i jeszcze w kilku innych miejscach, ba, w obserwatorium prywatnym, dużym obserwatorium astronomicznym w Truszczynach, które Robert Szaj prowadzi, jest to jego prywatna własność.
Przyjaźnimy się z obserwatorium w Niepołomicach, tak. Mhm.
Znaczy, tam zdaje się Fundacja Kopernikus, ale to nie jest istotne. W każdym razie mamy takich pasjonatów, no, w Towarzystwie Miłośników Astronomii właściwie w całym kraju mnóstwo. I oni Potrafią nawet te mroźne noce zimowe, no zwłaszcza one się najlepiej nadają do obserwacji, spędzać na tym mrozie, marznąć, odmrażać sobie palca albo, albo jeszcze cokolwiek innego. No właśnie dlatego, że pochłonął ich ten kosmos. Ja ich podziwiam.
Tak, ja też. Y, ale ja, ja piszę w książce o tym, że każdy pamięta moment, kiedy zauważył coś charakterystycznego w kosmosie. Zapewne, Wiktor, pamiętasz pierwszy raz, kiedy Saturna zobaczyłeś. Założę się, że jesteś w stanie przywołać miejsce i czas, bo to jest takie spotkanie trochę z absolutem. To znaczy czytasz w książkach na przykład, że są pierścienie Saturna, że jest między nimi szczelina Cassiniego widoczna z Ziemi i tak dalej, i tak dalej.
I nagle oglądasz i kurczę, naprawdę są.
Ale w momencie... I to jest. Tak, tak. I ja wie, wielokrotnie miałem, wiesz kiedy ostatni raz, to jest ciekawe, chyba o tym też gdzieś tam piszę, kiedy zadzwonił do mnie znajomy astronom, który ma okna na tę samą stronę co ja. Mówi, Jarek, już, na balkon, teraz. Mówię, ale co, gdzie, zimno, teraz w tej chwili. No dobrze, no, no, no dobrze, i już jestem, trzymam ten telefon przy uchu i widzisz te, spójrz na zachód, widzisz te w kształcie Florydy tę chmurkę? Jak Floryda, dobra, już wiem jak wygląda. Ona przysłoniła na chwilę coś, ale za chwilę się odsłoni. Widzisz? Ja mówię, ale co widzę? Kometę, no spójrz. I nagle widzę kometę. I zupełnie <laughs> inaczej sobie to wyobrażałem. Miałem wyjątkowe szczęście, tylko tego dnia w, w tym rejonie, w którym mieszkam, czyli na Śląsku, była widoczna, były dobre warunki i wiesz, wyobrażasz sobie kometę, że zajmuje na przykład ćwierć nieba. To jest taki, tak, tak, taki dymek właściwie.
No właśnie taki dymek, taki to słabo widoczny, taka naprawdę mgiełka.
Tak samo miałem z... O... Tak. Z Orionem miałem tak samo, kiedy pierwszy raz świadomie zobaczyłem gwiazdozbiór Oriona. Szukałem czegoś małego na niebie, a on nagle był wielki, czyli to było odwrotnie. I to jest coś, co mnie fascynuje i, i nie przestaje fascynować. Wiesz co, kilka dni temu był w Planetarium Śląskim szef Obserwatorium Polskiego w Chile i powiedział mi rzecz, o której nie miałem pojęcia, że w bezksiężycowe noce w okolicach tego obserwatorium na wysokości trzech tysięcy metrów gwiazdy świecą tak silnie, że rzucają cień. Znaczy powodują, że rzucasz cień. To jest niesamowite.
Niemożliwe.
No.
Niemożliwe, nie wierzę w to.
No też mu to powiedziałem. On mówi, to proszę przyjechać, zapraszam. Droga mleczna, ja mówię, czy droga mleczna jest taka kolorowa, jak pan pokazuje na zdjęciach? Mówi, bardziej. No to chyba mam kolejny cel podróży, wiesz?
Wiem, to powiem ci, że kiedyś, no już to było ze trzydzieści lat temu, byłem na Mazurach, była przepiękna widoczność, no niebo po prostu było kryształowe. I tak ze znajomymi szliśmy ścieżką przez pola, takim, no tak, taką polną drogą. Ja popatrzyłem w górę, mówię, słuchajcie, spójrzcie w górę, tam są kolorowe gwiazdy. Bo gwiazdy wcale wbrew pozorom nie, to nie są takie wypalone piksele, że wszystkie jednakowo. Mamy gwiazdy, które świecą na taki lekki, taki niebieskawy kolor i taki żółtawy i jeszcze.
Tak.
I, i ci moi znajomi mówią, ale jak to? Ja mówię, no tak to, no po prostu, bo gwiazdy są różne i teraz tam zacząłem opowiadać. Faktycznie, dopiero jak człowiek się przyjrzy, no to to robi właśnie wrażenie. Oczywiście duża część to jest kwestia również naszej atmosfery, która to potrafi niejako zabarwić, no ale tak czy inaczej robi to ogromne wrażenie.
Ale też działa w drugą stronę, muszę ci powiedzieć, <laughs> że wejdę ci w słowo. Ja tam w jednym rozdziale piszę, jak pierwszy raz zobaczyłem Marsa, spojrzałem przez lornetkę nisko na horyzont, mówię, widzę czerwony punkt, mam, znalazłem Marsa, ale potem patrzę, jest drugi taki czerwony punkt. Hmm. Okazało się, że patrzę na światło ostrzegawcze na kominach elektrociepłowni.
No to tutaj to mogę ci współczuć, bo taki zawód jest jednak bardzo, bardzo przykry.
<laughs> To prawda. Mars nie jest czerwony, on jest rdzawy.
Aczkolwiek no, tak, aczkolwiek biorąc pod uwagę, że mieszkasz jednak w centrum wielkiej aglomeracji, no to niestety łatwiej znaleźć te światła na kominie niż tego Marsa, a wiele innych rzeczy też.
Niestety tak, niestety tak.
Ja się ogromnie cieszę, że jest ta książka, ale teraz zdradzę Państwu, bo oczywiście Jarek mi powiedział, że ta wspaniała książka, co prawda jeszcze formalnie nie ma premiery, bo ona będzie dopiero za parę dni, ale już osiągnęła bardzo wysokie notowania, na przykład w, na takiej liście Empiku. No to jest niesamowite. Jeszcze jej formalnie nie ma, jeszcze nie było premiery, a ona już jest bestsellerem. No, gratuluję Ci serdecznie.
Bardzo się cieszę.
No,
Wydawnictwo zresztą też i, i w ogóle dziękuję, jeśli pozwolisz, wydawnictwu Helion, że zwróciło się do mnie z propozycją napisania tej książki, bo ja odbiłem się od paru wydawnictw. To przez lata się działo, kiedy gdzieś z pomysłem książki o kosmosie chodziłem i usiłowano mi wmówić, że kosmos nie jest interesujący. I jest interesujący.
jest. Jest i mam nadzieję, że tym bardziej trafi do rąk tych, którzy, no, którzy uważali, uważają często, że ta wiedza jest niepotrzebna, że w ogóle po co ta nauka, że po co to wszystko, że to wymarnujemy tylko pieniądze. No, jak przeczytają tę książkę, to będą wiedzieli, że to nie są zmarnowane pieniądze. Dziękuję Ci bardzo, dziękuję Ci bardzo za rozmowę, dziękuję Ci bardzo oczywiście za książkę.
Bardzo dziękuję ci za te słowa.
No a moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.